No nie spodziewałem się, że roznosicielka zarazy będzie największym kurwa zmartwieniem w trakcie walki. No ja No przecież to jest brednia. To jest absolutna brednia. Żeby jakaś roznosicielka zarazy, która przechodzi jeszcze ze stosunkowo słabej formy w ogóle w roznosicielkę, która jest kierwa groźniejsza, bardziej OP od arcylisza. No naprawdę, już z arcyliszem byłoby tu pierdyliard razy prościej. Bo bym wtedy wiedział przynajmniej, że żadna trucizna nie wejdzie. A tutaj jakieś 65 obrażeń plus 40 struty, to i takie obrażenia wynoszą 105 w sumie, z czego 40 to jest nieuchronne, bo to trucizna, przecież to jest... No stiltowałem się, no. Stiltowałem się.